Siema, tutaj Łukasz Wookie Woźniak i witam Was w tym wyjątkowym, specjalnym odcinku kawy, rozmówek i planszówek, chociaż właśnie sobie zdałem sprawę, że nie mam kawy. Dzisiejszy odcinek jest odcinkiem, który nagrywamy sobie z Przemkiem zdalnie, to znaczy ja u siebie, on u siebie. Wszyscy wiemy, jaka jest sytuacja w kraju, staramy się my też jak najbardziej unikać wszelkich kontaktów i spotkań. I dzisiejszy odcinek to jest odcinek, który zapowiadaliśmy już ostatnio, czyli wysłaliśmy sobie wielkanocne prezenty, czyli wysłaliśmy sobie z Przemkiem po jednej grze niespodziance z akcji ogramiwirusa.pl. I zanim przejdziemy do tych unboxingów, ja jeszcze nie wiem, co on mi wysłał, on nie wie, co ja mu wysłałem, nagramy to oddzielnie i Dawid to zmontuje, to chciałem wyjaśnić albo kilka słów o tej akcji opowiedzieć. Po pierwsze, dziękuję za udział wszystkim wydawcom i wszystkim też serwisom blogowym, które o tym pisały. Piszą też o tym media spoza tego naszego świata planszówkowego, z czego się bardzo cieszymy. Ale też chcę przeprosić za Was wszystkich w imieniu całej ekipy Zagram w to za pewne opóźnienia, które miały miejsce na początku. Przeliczyliśmy się, jeśli chodzi o to, jak szybko nam się uda te gry od wydawców przetransportować, jak szybko nam się uda wprowadzić na magazyn, jak szybko nam się uda obsłużyć te wysyłki, jak szybko działa wysyłka w ogóle w tych czasach kwarantanny. To wszystko się na siebie nałożyło razem z tym, że pracujemy w dużej mierze zdalnie i czasami pewne rzeczy zajmują dłużej. Przepraszamy Was bardzo za to, tych, którzy tego opóźnienia w wysyłce doświadczyli. Naprawdę mam nadzieję, że to nie popsuło nikomu żadnych planów ani planów prezentowych. Z tego co wiem, to wszystkie wysyłki w tym momencie już są realizowane na bieżąco, więc jeżeli coś na ogramiwirusa.pl zamówisz, do czego zachęcam bardzo, to firma logistyczna z centrum, w którym już jest wszystko gotowe i jakby rozładowane, przygotowane, wysyła to cały czas. Zresztą jestem tego żywym dowodem. Więc zachęcam Was bardzo do udziału w tej akcji. Dziękuję też, <laughs> jak już tak o tym opowiadam, to dziękuję naszemu nowemu pracownikowi, Barniemu, którego jakiś czas temu już przedstawiliśmy, który kontaktuje się z Wami, więc pod telefonem i pod mailem 5 dni w tygodniu jesteście w stanie go złapać, dopytać i na wszystkie pytania i kwestie odpowiada i też mam nadzieję, że wszystkie problemy pomoże Wam rozwiązać. A więc ogramiwirusa.pl, jeszcze raz może na czym polega ta akcja. Akcja polega na tym, że dzieją się dwie rzeczy naraz. Po pierwsze dzieją się licytacje, o których powiem zaraz, a po drugie jest sklep. Sklep, w którym wydawcy wystawili swoje gry i 10% z tego trafia na akcję Się Pomaga, która wspiera służbę zdrowia w walce z koronawirusem.
Jakiś tam mały koszt operacyjny dla pośrednika płatności, serwer i tak dalej. Nie dla nas, my robimy to pro bono, a cała reszta trafia do wydawcy. A więc wspieracie wydawcę, wspieracie walkę z koronawirusem i wspieracie swoją nudę, bo macie gry, w które możecie pograć. A powiem też o tych licytacjach na końcu troszeczkę, bo sam coś dzisiaj chcę wystawić. Ale dobrze, więc tak, może zaraz ja otworzę swoją paczkę. Może najpierw teraz połączmy się z bazą albo zobaczmy grę, którą dostał Przemek. Potem też Wam opowiem, dlaczego akurat tą grę wybrałem.
Cześć, Przemek, Przemo Przemek z tej strony. Witam Was w moim prywatnym salonie. Mam kawę, mam nadzieję, że Wy też. I doszła też do mnie już gra, którą razem z Łukaszem sobie nawzajem zamawialiśmy z ogramywirusa.pl. Zachęcam Was również do brania udziału w tej akcji. W ten sposób możemy wspomóc walkę z koronawirusem. No i na pewno też spędzić fajny czas w kwarantannie z jakąś fajną, nową, ciekawą grą. Ja nie wiem, co mi Łukasz zamówił. Łukasz też nie wie, co ja mu zamówiłem, więc jestem bardzo ciekaw. Jestem tutaj jakby przygotowany i wyposażony w taki oto nóż. A, ty, to ja nie potrzebuję żadnego noża, proszę bardzo. Karton jest taki bardzo współpracujący ze mną. Ja mam pewne przypuszczenia, co to jest za gra. I teraz ja mogę powiedzieć, co to jest za gra, ale nie pamiętam jej tytułu, ale wydaje mi się, że to jest coś od Lacerty. To nie jest zupełnie to, co ja myślałem. Ale ciężka! Przecież to waży z 2 kilo, to jest euro jakieś? Poczekaj, ja nie wiem. Aleksander, no przepraszam was, bo ja przekręcę. Pfister. Prezentuję. Czy jakoś tak dobrze przeczytałem? Pfister, dobrze przeczytałem. No to ładnie. I tu są jakieś jeszcze dodatkowe karty. Dobra, słuchajcie, nie będziemy przeciągać. Otwieram to szybko, pokażę wam tylko, co tam jest. To nie będzie recenzja, bo ja nie wiem, co tam jest w ogóle w środku, więc to jest po prostu unboxing. Pamiętajcie zawsze w ten sposób otwierać grę, żeby jej nie uszkodzić. Ja to bardzo lubię, bardzo lubię ściągać folię. Pachnie. Blackout. A Blackout w ogóle tak bardzo pasuje. Ja ostatnio słuchałem w ogóle o Blackoutie jakiegoś tam audiobooka i teraz widzicie. To są chyba plansze gracza, plan awaryjny, coś. W sensie widzę tutaj jakieś takie małe euro chyba rzeczy, bo tu są jakieś zamiany w jakieś punkty, jakieś cuda nie widzę, więc są karty. Dobra, instrukcja Blackout Hong Kong. No dobra, są żetony, nie? Są żetony. Są, ale pachnie. O, no to to jest jakieś euro chyba. Nie wiem, ale wygląda to bardzo na wypraskę do gry euro. Nie jestem pewien, ale tak wygląda to wszystko, co tutaj jest. Jest hajs, są jakieś surowce, są jakieś ciężarówki. Czyli jeżeli to jest to, co ja myślę, czy to jest jakieś takie delikatne euro w klimacie apokalipsy, czy jakiegoś takiego właśnie pandemia, czy nie wiadomo czego, no to grubo.
Są punkty, no nie no, po prostu chodzisz po prostu po planszy, robisz coś w różnokolorowych segmentach. Ja nie wiem na ile ja zgaduję, może to jest zupełnie coś innego. Może to jest zupełnie coś innego. Są karty, są dwie jest mnóstwo kostek, jest dobra, to będzie euro. To będzie euro moim zdaniem. Są kosteczki, co mogę wylosować? Olej, dobra, to jest jakieś takie... To jest jakieś po prostu euro w takich właśnie czasach blackoutu, więc jestem podjarany bardzo. To wam mogę powiedzieć. Mam nadzieję, że jak się to wszystko skończy, sobie z Łukaszem usiądziemy i zagramy. Przeczytam wam wstęp do gry. Zobaczymy, czy na podstawie tego wstępu jesteśmy w stanie już coś wywnioskować. Uwaga. Krótko po północy tego pamiętnego jesiennego dnia w 2020 roku w Hongkongu zgasły wszystkie światła. Początkowo zmartwionych było tylko kilku inżynierów i ochroniarzy pracujących w elektrowniach wokół Hongkongu. Nie mieli pojęcia, co stało się z turbinami. Wszystko wydawało się być w porządku, a mimo to nie można było ich uruchomić. Kiedy zaczęło świtać, a ludzie chcieli zacząć swój zwykły dzień, nic już nie działało. Hongkong ogarnął chaos. To jest bardzo podobne do tego audiobooka, którego słuchałem, bo tam też skończył się prąd na całym świecie. Beka, zawartość pudełka. No dobra, tu już jest zawartość pudełka, przygotowanie gry. Przeczytam wam tylko, co się dzieje w akapicie przebieg gry. Może to nam troszeczkę rozjaśni. Każda runda składa się z 8 faz opisanych poniżej. Czynności z poszczególnych faz wykonują kolejno wszyscy gracze, zanim wszyscy przejdą do następnej fazy. Mamy 8 faz. Rzut kośćmi, gracz rozpoczynający to robi, i zagrywanie kart wszyscy jednocześnie. Zatrudnianie ochotników i specjalistów. No jasne, że ochotników, bo w tym momencie już nie mamy ludzi, którzy muszą pracować. Realizacja zadań, zwiat, nowe karty zadań, porządkowanie, zabezpieczenie dzielnic, dobieranie kart, a następnie wykonywanie akcji zrealizowanych zadań. Te fazy mogą przeprowadzić tylko osoby, które spełniły wymagania. No grubo. Wszystkie fazy są przedstawione na planszy gracza od dołu do góry, aby mieć pewność, że przeprowadzacie kolejno wszystkie fazy oraz że wszyscy wiedzą, którą aktualnie rozgrywacie. Gracz rozpoczynający czyta za każdym razem na głos nazwę fazy, którą będziecie rozgrywać, przesuwając jednocześnie znacznik gracza rozpoczynającego w górę swojej planszy na pole z kolejną cyfrą. Gracz rozpoczynający nam mówi, jaka jest która i my wszystko robimy w tym samym czasie. Ciekawe. Ciekawe, jak to się ma do interakcji w grze. W sensie to jest taki co? Real time game czy coś. No bardzo ciekawe to jest. Bardzo, to nie jest kooperacyjna gra chyba. Ups, tu są jakieś scenariusze na końcu. Dobra, bo ja skaczę po instrukcji. Myślę, że mniej więcej czujemy klimat. Mniej więcej czujemy klimat.
Bardzo dziękuję Łukaszowi za to, że wybrał dla mnie taką grę.
Więc kilka myśli, dlaczego wybrałem tą grę, dlaczego Blackout Hong Kong dla Przemka. Blackout Hong Kong, dlatego że jest to po pierwsze gra ekonomiczna, eurogra, więc coś, co Przemek lubi. Po drugie, sam jej nie znam, więc jestem o tyle ciekaw, że może mi się uda w nią zagrać z Przemkiem. Taki prezent, wiecie, sprytny. Ale co jest ważne, to sobie przejrzałem na Board Game Geeku, jakie mechaniki się tu pojawiają. Czyli mamy jakiś card drafting, dice rolling, deck, bag i pool building, hand management, więc to są rzeczy, które mogą się Przemkowi spodobać. No i to jest ważne, autorem tej gry jest Aleksander Pfister, który jest autorem takich gier jak na przykład Great Western Trail, Isle of Skye, Mombasa, Port Royal, a więc uznany bardzo autor gier ekonomicznych. To był mój typ i tyle, prawda? No i też słyszałem o tej grze dobre rzeczy, więc stwierdziłem, że nie będę, no po prostu taki research zrobiłem, mam nadzieję, że uda mu się zagrać. Dobra, to teraz tak. Ja otwieram paczkę i zobaczymy, co tam Przemo mi na Wielkanoc wysłał. Okej. Dostrzegam fragment pudełka i już wiem, co to jest. Ale nie chcę się wygłupić, w razie czego, gdybym się... Wiem, co to jest. Uwaga, jest to gra, która chyba będzie po polsku, ale wam teraz buduję, co? Chyba będzie po polsku, ale jeszcze jej nie ma po polsku. Z tego co wiem, a jest po angielsku, a wiem, że nie jest bardzo zależna językowo. Bo jednym z wydawców, który wystawia gry na akcji Ogramy Wirusa, jest polski wydawca, który wydaje gry samemu, głównie po angielsku. No i Przemo mi wysłał Inuit The Snow Folk. 2 do 4 graczy, 45 minut, 13+. Bardzo dobry prezent. Dziękuję bardzo, Przemku. Bardzo mi się cieszę z tego tytułu. Board and Dice wydawcą jest, autorów nie znam, bo to jest jakaś grupa autorów, ale słuchajcie, no otwórzmy sobie, zobaczmy, bo ja już mam ochotę wam powiedzieć, dlaczego czuję, że ta gra może mi się spodobać, a tak czuję. Ona była na mojej tak zwanej wishliście, ale ja nie mam takiej wishlisty publicznej, więc Przemo musiał wyczuć to. Ok, więc Inuit, czyli gra o życiu i kulturze, tak? Rozumiem, że jednego z ludów Eskimosów, jeśli się nie mylę, przepraszam, jeśli się mylę. Ale co jest tutaj? Każdy ma taką planszetkę, którą się rozkłada, tak? Ja strzelam, bo nie grałem w to, ale widziałem jakieś tam gameplaye. Mamy 4 planszetki do 4 graczy.
Mamy tutaj notesik, żeby sobie zapisywać punkty. Bardzo mi się to podoba. Woreczek. I mamy karty, i mamy tutaj karty, i mamy tutaj karty. No i tyle. Tylko albo aż, bo jest to gra karciana. I sobie poczytamy troszeczkę o niej. Zobaczymy. Nie wiem, co w ogóle co widać w kadrze. Ciężko się nagrywa samego siebie. Co tutaj mamy? Będę tłumaczył na bieżąco, po angielsku jest, jako przywódca wioski Inuitów, twoim celem jest zapewnić wzrost i bogactwo twojej wioski, w jaki sposób? Wprowadzasz nowych członków, budujesz jakieś zapasy sobie i, uwaga, zadowalasz ducha natury. Czyli tutaj mamy jakiś taki aspekt mistyczny, duchowy. Gdy nadchodzi noc polarna, to gracz z największą ilością, nie, z najbogatszą wioską wygrywa. Czyli co? Zagrywamy karty, tak? Zagrywamy karty sobie i budujemy sobie swój zestaw i z tego, co ja wiem, to będziemy sobie właśnie pozyskiwać członków naszej wioski, i będziemy też wychodzić na polowanie i zdobywać jakieś karty. Jeśli ktoś się nie boi przeczytać instrukcji po angielsku, a pewnie są też tu jakieś filmiki wideo, które to tłumaczą, no to myślę, że to mu się może spodobać. Bardzo ładna okładka, bardzo ładnie wygląda ta gra. Zaraz sobie obejrzymy tutaj te karty, ale wygląda to super, no i się bardzo cieszę. Dziękuję jeszcze raz bardzo, Przemek, za ten prezent. Pozdrawiam Ciebie teraz przez internet. Jak w najbliższym czasie Cię zobaczę na żywo, to Ci na żywo podziękuję. Bardzo ładne. Tu mamy orki, niedźwiedzie polarne, foki. Ups. Tutaj mamy jakieś takie karty duchów. No dobra, nie będę strzelał. Wygląda to bardzo ładnie. Dziękuję Ci, Przemku, bardzo.
Słuchajcie, na samym końcu chciałbym Wam zdradzić jeszcze, jaką grę kupiłem Łukaszowi i dlaczego. I to jest Inuit the Snowfolk. I to jest gra, którą bardzo polecał Tom Vasel, więc głównie też dlatego się na nią zdecydowałem. Gra strategiczna, oparta na drafcie kart. A z mojej strony to już tyle. Życzę Wam, żeby te święta, które się w tym momencie już mocno zbliżają, pomimo tych wszystkich obostrzeń, kwarantan i różnych wirusów krążących wszędzie dookoła, to życzę Wam, żeby jednak te święta były radosne, żebyście pograli trochę w gry, no i przede wszystkim, żebyście te święta przeżyli właśnie w kontekście tego, czym one są, czyli świętowaniem zmartwychwstania Jezusa.
Na koniec kilka słów a propos licytacji na Ogramy Wirusa, na którą chciałbym teraz przekazać. <clears throat> I ten post z tą licytacją wrzucę wcześniej, zanim ten film się pojawi. Grę Middle Earth Quest.
Jest to gra, która jest anglojęzyczna. Jest to duża gra przygodowa. Ostatnio mówiliśmy o niej, gdy mówiliśmy o grach przygodowych jako jednej z fajniejszych gier, które mają, albo z gier, które mają w sobie coś naprawdę bardzo fajnego. Zachęcam Was, żebyście sobie obejrzeli ten filmik, żeby zobaczyć, co to było. Jest to gra dla 2 do 4 graczy, gdzie jeden gracz jest Sauronem, a reszta graczy jest drużyną. Jeżeli chcecie wesprzeć akcję Ogramy Wirusa, to możecie zajrzeć na ogramywirusa.pl, kupić sobie jakieś gry i poszerzyć swoją kolekcję, wspierając akcję na Siepomaga oraz wydawców polskich. Zapraszam, bardzo polecam. Akcja trwa dalej, kwarantanna trwa dalej. A jeśli chcecie taką grę, to można ją sobie wylicytować w grupie facebookowej Ogramy Wirusa. Dlaczego Middle-earth Quest? Jest to gra, która jest w mojej kolekcji, używana, tak, więc to Was muszę ostrzec, dlatego że nie ma takich nowych gier, nie ma, jakby ta gra jest nieprodukowana już od jakiegoś czasu, a więc można dostać jej tylko z drugiej ręki. Ona jest w dobrym stanie, naprawdę, nawet powiedziałbym bardzo dobrym. Grałem w nią oczywiście, nawet ostatnio grałem kilka razy, ale stwierdziłem, że już jest czas dla mnie się z nią rozstać i może trafi w ręce kogoś, kto bardziej będzie jej teraz potrzebował. A i przy okazji oczywiście licytacja, cała kasa idzie na akcję na Siepomaga. I też jest to gra, która była pierwszą grą recenzowaną w gry planszowe u Wookiego. Nie sprawdzajcie, bo to stary odcinek i niezręczny, ale to była pierwsza gra w moich recenzjach ponad 11 lat temu już prawie, 10,5 roku temu. I to było coś, to było coś. Więc słuchajcie, wystawiam grę, ale też jeżeli ktoś chciałby, to mogę się mu podpisać tutaj. Jeżeli ktoś chciałby, jeśli ktoś ma takie życzenie, to też to w tej licytacji opiszę. Nie muszę, to nie jest gra mojego autorstwa, ale jeżeli ktoś chce mieć przy okazji dodatkową pamiątkę, że wylicytował to ode mnie, to jest taka opcja. Zachęcam. Więc tak wygląda dzisiejszy odcinek. W najbliższym tygodniu w związku z kwarantanną najprawdopodobniej zrobimy odcinek, o który jakiś czas temu prosiliście, czyli Przemek pokazuje swoją kolekcję gier. Także tego możecie się spodziewać w najbliższych dniach czy w najbliższym tygodniu. A Wam chcę życzyć w swoim własnym imieniu, w imieniu mojej rodziny, w imieniu ekipy Gry Planszowe Wookiego i Zagram w to wesołych świąt Wielkiej Nocy. Ja sam doświadczam tego, że mamy ograniczone kontakty z rodziną. Nasze plany wielkanocne się mocno zmieniły w tym roku i jesteśmy bardzo wdzięczni za to wszystko, co mamy, ale doświadczamy też w pewnym stopniu tych wszystkich obostrzeń. I domyślam się, że Was to dotyka, może wielu z Was, wiele osób na tym kanale dotyka to jeszcze bardziej. Może te święta wielkanocne dla Was może nie są niczym specjalnym, a może są czymś specjalnym, tak jak dla nas, najważniejszymi świętami dla nas w całym roku. I teraz doświadczacie tych różnych wyzwań, trudności, uniedogodnień. Chcemy Wam życzyć, abyście pomimo tego znaleźli czas na to, żeby po pierwsze przemyśleć, jak dobrze wykorzystać tę kwarantannę, jak dobrze wykorzystać tę nową formę, czy inną formę dla wielu świąt Wielkiej Nocy i w jakie dobre gry planszowe w tym czasie zagrać. No i oczywiście jak zwykle co roku zachęcam, żeby poświęcić czas, żeby zastanowić się, co świętujemy. Życzymy Wam dobrego czasu rodzinnego, planszówkowego i widzimy się w najbliższych dniach czy tygodniach z nowymi grami, z kolekcją Przemka, z nowymi projektami. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w komentarzach. A! I nie mam Skittlesów, nie mogę znaleźć w domu Skittlesów, a więc mam rodzynka w czekoladzie. Nie wiem, czy Przemo ma w domu Skittlesa. Napiszę, żeby tam coś może na koniec zjadł. Może się nam uda.
Do zobaczenia, cześć.
Do zobaczenia. Hej!